Wtyczki WordPress. Możliwości i zagrożenia. Zanim przejdę do konkretów, wyjaśnię Wam, czym w ogóle są wtyczki w WordPressie. Cały WordPress składa się z trzech głównych elementów. Jest to kod, są to motywy i oczywiście omawiane dzisiaj wtyczki. Możemy śmiało uznać, że wtyczki to jest właściwie kawałek kodu, który dokładamy do naszej strony. Gdyby chcieć omówić wszystkie wtyczki, które są dostępne na WordPressie, podejrzewam, że można byłoby zalać całego YouTube'a i nie tylko. Jest tego po prostu tak dużo. Teraz zabiorę Was do ekranu komputera i pokażę Wam, w którym miejscu szukać wtyczek. Po uruchomieniu naszego WordPressa, kiedy jesteśmy tutaj na stronie z kokpitem, w menu po lewej stronie, tak jak sobie zjedziemy tutaj po kolei, w pewnym momencie napotkamy na wtyczki. Wystarczy kliknąć. No i tutaj, jak widzicie, są wtyczki, które ja już mam zainstalowane. Oczywiście widzę, że tutaj część z nich wymaga update'u, co za chwilę też uczynię. No i kiedy byśmy chcieli tutaj wyszukać jakąś wtyczkę, mamy tutaj po prawej stronie taką szukajkę, gdzie możemy sobie wyszukać wśród zainstalowanych wtyczek. To się przydaje bardzo. A jak chcemy dodać nową, to tutaj po lewej stronie jest wtyczki, dodaj nową. Kiedy klikniemy, mamy tutaj wszystkie wtyczki, które są dostępne. Oczywiście jest kilka kategorii, gdzie możemy sobie tutaj szukać. Możemy sobie sami to gdzieś kwalifikować właśnie do popularnych, polecanych czy ulubionych. No a jeżeli chcemy wyszukać konkretną wtyczkę, to tu po prawej również jest szukajka wtyczek, gdzie możemy szukać na różne sposoby. Albo wpisując słowo kluczowe, albo autora, albo dany tag danej wtyczki. Wiemy, gdzie szukać wtyczek, czym one są dla nas. No to teraz przejdźmy do tematu głównego, czyli porozmawiajmy sobie o zagrożeniach i możliwościach, jakie dają nam wtyczki w WordPressie. Jeżeli chodzi o możliwości, to jest ich bardzo wiele i żeby tutaj zawrzeć przynajmniej te najważniejsze i główne, no to na pewno warto powiedzieć o bezpieczeństwie. Jest wiele wtyczek, które po prostu zabezpieczają naszego bloga i warto je stosować. Kolejne możliwości to chociażby prowadzenie statystyk. To jest bardzo ważne, przede wszystkim dla osób, które działają gdzieś marketingowo, biznesowo. Prowadzenie statystyk jest bardzo istotne. Kolejną z możliwości, chociażby na przykład patrząc na samego Elementora, to jest jedna ze wtyczek i pewnie nieraz jeszcze o niej tutaj wspomnimy, no to właśnie korzystając z takiej wtyczki nie musimy znać totalnie zasad programowania, a możemy dzięki niej sami sobie tworzyć swoją stronę internetową, bloga, po prostu korzystając z metody kopiuj wklej, ponieważ Elementor jako wtyczka już ma wszystko w sobie wbudowane, a my sobie tylko dane elementy, które nas interesują, przenosimy tam, gdzie trzeba.
Tych możliwości tutaj jest sporo, oczywiście jest ich dużo, dużo więcej. Myślę, że właśnie najciekawszą taką jest to, że nie musimy tak naprawdę być programistami, wystarczy tylko gdzieś zdobyć wiedzę bądź zlecić to komuś, jak działają dane wtyczki, no i dzięki temu po prostu ułatwić sobie działania na naszych stronach internetowych. Zanim przejdę teraz do kwestii tutaj, jakie są zagrożenia ze strony wtyczek, no to oczywiście już pewnie się domyślacie, że chodzi tutaj też o bezpieczeństwo. Z jednej strony wtyczki bardzo nas chronią, a z drugiej strony mogą też nas narazić na niebezpieczeństwa. Ponieważ taki ostatni, większy raport z ubiegłego roku mówi o tym, że ponad 97% takich nieścisłości właśnie, jeżeli chodzi czy jakichś włamań, czy jakiejś utraty bezpieczeństwa strony internetowej obsługiwanej przez WordPress, zdarzyło się właśnie dlatego, że były znalezione luki we wtyczkach. Niestety. Co oczywiście nie znaczy, że wtyczki są złe i zawsze musi się wydarzyć coś nie halo na naszej stronie blogu czy sklepie. Po prostu to jest oprogramowanie i czasami się gdzieś takie rzeczy mogą wydarzyć, czyli wiemy, że chodzi tutaj na pewno o niebezpieczeństwa. Kiedy będziemy stosować się podstawowych zasad, jak używać wtyczek, jak je sprawdzać i tak dalej, powinno być wszystko ok. A żeby tak na tych minusach wiele się nie skupiać, bo ich tak naprawdę wiele nie ma, na pewno jest więcej plusów, to tutaj jeszcze jedną rzecz, którą warto powiedzieć, to przede wszystkim, no to jest taki trochę zabójca wydajności naszych stron internetowych, ponieważ nie wszystkie wtyczki tak naprawdę są nam potrzebne, niektóre po prostu obciążają system strony i kiedy nie stosujemy ich w prawidłowy sposób, albo mamy ich po prostu za dużo, albo gdzieś one mają jakieś wyzwania wewnątrz siebie, może się okazać, że one bardzo gdzieś odbijają się na wydajności naszego bloga. O tym, jakie wtyczki, gdzie ich szukać, czym się sugerować, będą jeszcze kolejne nagrania, a podsumowując te nagranie, tak jak widzicie, jest więcej możliwości niż zagrożeń ze strony wtyczek i co warto na pewno rozważyć przed instalacją, to zadać sobie pytanie, czy tak naprawdę ta wtyczka dana, którą chcemy teraz zainstalować, jest nam potrzebna?